W Polska Mówi sędzia w stanie spoczynku pani Barbara Piwnik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani sędzio, chciałbym panią zapytać o obecną sytuację w Polsce, jeśli chodzi o całokształt, o sądownictwo. Jaki to może mieć wpływ na najbliższe lata? Jak pani ocenia tę sytuację? Bo ja się kompletnie w tym nie mogę odnaleźć.
Mam wrażenie, że nie tylko pan nie może się w tym odnaleźć, bo sytuacja jest, powiedziałabym, najkrócej dość skomplikowana. Niewątpliwie wymiar sprawiedliwości wymaga reform, zmian, o czym od wielu lat mówię. I chciałam tu podkreślić, że z przykrością zauważam, że wielu rządzących także nie odróżnia wymiaru sprawiedliwości od organów ścigania i kiedy słyszę o tym, że wymiar sprawiedliwości, a w tym zwłaszcza prokuratura, wymaga zmian, to przyznam, że burzy się we mnie wszystko, ponieważ wymiar sprawiedliwości sprawuje Sąd Najwyższy, sądy powszechne, sądy wojskowe, administracyjne i na tym koniec. Zmian wymaga także sposób funkcjonowania prokuratury, ale to jest zupełnie inny rozdział. Natomiast jeśli chodzi o sądownictwo, od lat słyszymy, że są wprowadzane zmiany, reformy, tylko może te zmiany nie były najszczęśliwsze. Jeśli chodzi o system powoływania sędziów, to wszyscy wiemy, że sytuacja się już tak bardzo skomplikowała, że na dobrą sprawę trudno powiedzieć, kiedy zapadają wyroki takie, które w ogóle orzeczenia, które mogą być akceptowane i które są wydane przez osoby uprawnione, a które to orzeczenia mogą być wzruszone, co oczywiście budzi niepokój obywatela, który do końca nie wie, czy jego sprawę po wielu latach oczekiwań niejednokrotnie rozstrzygnięto ostatecznie, czy za chwilę się okaże, że trzeba będzie powrócić do tego. I oczekiwałam, że w sytuacji, kiedy toczyła się kampania wyborcza, kiedy dużo się mówiło także na temat zmian w wymiarze sprawiedliwości, że w sytuacji, kiedy doszło do zmiany po wyborach, że zostaną przedstawione projekty ustaw, które będą regulowały chociażby te kwestie właśnie związane czy to z funkcjonowaniem Krajowej Rady Sądownictwa. Ja oczekiwałabym tego, że nastąpi dokładny przegląd chociażby przepisów procedury karnej, prawa karnego materialnego, bo też gwałtowne zmiany wprowadziły niedobrą sytuację.
No ale na razie tylko słyszymy o projekcie zmian dotyczącym Krajowej Rady Sądownictwa, a poza tym głucha cisza. Jest to o tyle niepokojące, że te przepisy dotyczące funkcjonowania Krajowej Rady Sądownictwa znowu wprowadzają podział sędziów tych, którzy mogą i którzy nie mogą kandydować do Krajowej Rady Sądownictwa. Łączy to się z tym, że kwestionowany jest sposób powołania wielu sędziów. W tej chwili sięga to już paru tysięcy osób. I uważam, że jeżeli rzeczywiście ma nastąpić jakieś, jak to niektórzy nazywają, oczyszczenie, wyjaśnienie sytuacji związanej z tymi powołaniami, to najpierw należałoby ostatecznie uregulować i wyjaśnić te kwestie, bo jeżeli zostanie uchwalona ustawa, no oczywiście jeszcze nie wiemy, jaka będzie decyzja pana prezydenta, ustawa, która nadal będzie dzielić sędziów, to nigdy nie będą to poprawne rozwiązania. Więc podsumowując, sytuacja jest nad wyraz moim zdaniem skomplikowana. Chciałam to o tym powiedzieć w jak najprostszy sposób, ale co podkreślam zawsze, że najważniejszy jest obywatel i właśnie to, co pan zawarł w pytaniu, dotyczy przecież tak naprawdę sytuacji tego obywatela, który praktycznie każdy kiedyś znajdzie się w sądzie, będzie świadkiem, będzie stroną w postępowaniu, będzie czekał na jakieś bardzo ważne dla siebie rozstrzygnięcie. I jeżeli nie nastąpi szybkie, jasne i zgodne uregulowanie tych narosłych problemów, to naprawdę trudno w tej chwili określić jakąś perspektywę czasową, kiedy będzie mogło dojść do zmiany oczekiwanej przez obywatela, a więc tego, żeby prawo było jasne, zrozumiałe, stabilne, bo jeżeli mówimy o domniemaniu znajomości prawa, to właśnie chodzi o sytuację, że obywatel powinien to prawo znać, a jeżeli karnego nie zna, to zawsze ryzykuje, że znajdzie się w bardzo trudnej dla siebie sytuacji. A więc prawo musi być jasne, stabilne. Ci, którzy prawo stosują, nie mogą mieć wątpliwości, bo teraz są takie sytuacje, że czasem jest trudność z określeniem tego, jakie prawo należy zastosować tak, żeby było poprawnie. A poza tym, jeżeli Sądy i sędziowie nie będą cieszyć się należytym szacunkiem i nie będą narażeni ciągle na niewybredne ataki, to także nie sposób oczekiwać, żeby ten obywatel miał poczucie bezpieczeństwa wtedy, kiedy trafi do sądu i będzie oczekiwał rozstrzygnięcia swojej sprawy. I mimo najszczerszych chęci nie potrafię teraz zakreślić jakichś ram czasowych, kiedy moglibyśmy oczekiwać takich korzystnych zmian.
A czy moglibyśmy, <clears throat> pani sędzio, zakreślić powiedzmy jakąś definicję na temat, co może w tej chwili obywatel, to znaczy, czy powinien może wyjść, nie wiem, czy to ze strefy komfortu, czy ma jakikolwiek wpływ, czy powinien zacząć głośno już mówić o tym, że po prostu dłużej taka sytuacja już trwać nie może, bo przecież to lata, rok za rokiem mija, ta sytuacja jest nie od 2 lat, nie od 3.
To prawda, że ta sytuacja komplikuje się z roku na rok coraz bardziej i o tyle jest, myślę, trudna dodatkowo sytuacja obywatela, że także niejednokrotnie o tym mówiłam. Generalnie jest słaba znajomość prawa w społeczeństwie i uważam, że dawno już, jeżeli mówimy o zmianach, jeśli chodzi o edukację, powinno dojść do tego, że i mały, i duży obywatel powinien być przygotowywany do życia w demokratycznym państwie prawnym poprzez zajęcia, lekcje, jakby tego nie nazywać, z chociażby konstytucja, przepisy, to, że rządzący mylą wymiar sprawiedliwości z organami ścigania, a ja niejednokrotnie doświadczyłam tego, że nawet dziennikarze do mnie mówią: pani mecenas, nie jestem mecenasem, pani prokurator, nie jestem prokurator, adwokat, radca prawny, sędzia. Wydawałoby się, że każdy dorosły obywatel doskonale zna, jakie są różnice i wie od kogo czego oczekiwać, a okazuje się, że to wcale nie jest takie proste. Poza tym, żeby obywatel w tym skomplikowanym świecie i przy coraz bardziej skomplikowanym prawie mógł korzystać, kiedy przyjdzie taka potrzeba, z pomocy prawnej, czy to radcy prawnego, czy adwokata, to musi być przygotowany do tego, czego może oczekiwać, co w ramach świadczonej pomocy prawnej adwokat czy radca prawny ma do zaoferowania.
I jeżeli obywatel poprzez edukację nie będzie do tego przez państwo przygotowywany, to później jest coraz bardziej zagubiony, nie rozumie sytuacji, w jakiej się znajduje, co ja miałam okazję często obserwować na salach rozpraw. I z przykrością też stwierdzam, że odkąd rozszerzono dostępność do zawodu i mamy bardzo wielu adwokatów, bardzo wielu radców prawnych, nie oznacza to wcale tego, że każda z tych osób jest w równie dobrym stopniu przygotowana do świadczenia pomocy. Żeby komuś skutecznie udzielić pomocy prawnej, nie tylko trzeba znać prawo i nie tylko sięgać i szukać w Google'ach przepisu obowiązującego, tylko znając prawo trzeba być jeszcze przygotowanym do tego, że każdy człowiek jest inny. Wiele osób ma trudność z określeniem tej sytuacji, która według takiego szukającego pomocy tej pomocy prawnej wymaga. I jeżeli ludzie mają coraz większą trudność z porozumiewaniem się ze sobą, to żeby uzyskać od takiej osoby wszystkie te informacje, które pozwolą następnie skutecznie świadczyć taką pomoc prawną, to i ten obywatel, i adwokat, radca prawny, ale także jeśli chodzi o organy ścigania, prokurator, policjant, powinien posiadać umiejętność komunikowania się. Dziś jest to szalenie trudne i kiedy przychodzi do ustalenia, tak jak w procesie karnym, prawdy materialnej, to droga do tej prawdy bywa bardzo wyboista i później, jeżeli słyszymy o jakichś niesłusznych skazaniach, czy tym, że ktoś odbył karę, której nie powinien, to ja mam wrażenie, że u zalążka tego jest ta sytuacja właśnie związana z tym, że dzisiaj jeden człowiek drugiego człowieka już nie słucha z należytą uwagą.
To prawda. Pani sędzio, czy rozprawy zdalne, to wydawałoby się, że mogłoby uprościć, ułatwić ten system. Czy pani jest za? Czy w ogóle to się sprawdza?
Zdecydowanie przeciw, zdecydowanie przeciw. Ja czasem, może to brzmi żartobliwie, ale z całą powagą mówię, że reformę wymiaru sprawiedliwości, jeśli chodzi o funkcjonowanie sądów i to, z czym obywatel styka się w sądzie, rozpoczęłabym od tego, żebym zmieniła przepisy dotyczące funkcjonowania asystentów sędziów, to znaczy zabrałabym asystentów sędziom i drugi punkt, zabrałabym monitory z sali rozpraw. A dalej, jeżeli w ogóle mówimy o możliwości zdalnego rozstrzygania spraw, to problem jest jeszcze większy niż z tym monitorem na sali. Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że jeżeli sędzia jest skupiony na kontrolowaniu poprawności sporządzanego protokołu wtedy, kiedy ma do czynienia czy to ze świadkiem biegłym, oskarżonym, powodem, pozwanym stroną w procesie, to umkną, czy mogą umknąć te wszystkie informacje, te przekazy pozawerbalne, to wszystko, co dla sędziego stanowi następnie bazę do wydawania orzeczenia. Jeżeli zwraca uwagę na kropki, przecinki i błędy ortograficzne, to nie zwróci uwagi, nie zauważy na przykład komunikowania się osób na sali, co może być istotne dla tego, co usłyszy. Natomiast jeśli chodzi o zdalną komunikację, to w ogóle tak naprawdę tracimy możliwość kontroli choćby tego, czy osoba, która na przykład ma składać zeznania, ma zagwarantowaną pełną swobodę wypowiedzi. Nie będę wchodzić w szczegóły, żeby komuś nie podsuwać pomysłów wtedy, kiedy taka metoda będzie wykorzystana i będzie można osiągnąć cel zupełnie inny niż zamierzony przy rozstrzyganiu spraw.
Pani sędzio, jeszcze wróćmy do wątku tego zamieszania, które się dzieje w sądownictwie. Czy na przykład stróż prawa, policjant, policjantka mogą czuć się bezpieczni w tej sytuacji, kiedy tak naprawdę dostają, nie wiem, nakaz doprowadzenia kogoś ze świata polityki. Nie wiadomo, czy nie wiem, czy ten ktoś no, jest, czy to powiedzmy ze świata sądownictwa, czy ktoś jest sędzią, nie jest prokuratorem byłym, czy ministrem.
Wchodzi pan tu na śliski grunt, dlatego że i mówię to ze smutkiem. Jeśli chodzi, właśnie wspomniał pan o funkcjonariuszach policji. Ja nikogo nie podejrzewam o złą wolę, ale od wielu lat powtarzam, że ciągłości w przygotowaniu do zawodu tylko świat przestępczy nie utracił. Natomiast różne zmiany, mniej lub bardziej gwałtowne, spowodowały to, że choćby w policji ta ciągłość a przez ciągłość wykonywania i tradycję wykonywania zawodu także rozumiem przekazywanie tej ogromnej wiedzy, która jest zdobywana w trakcie wykonywania służby i co jest niezbędne wtedy, kiedy do służby przystępuje młody funkcjonariusz, kiedy jest, ja tak zakładam, pełen dobrych chęci i zapału, ale chęci i zapał nie wystarczą wtedy, kiedy trzeba mieć rzetelną wiedzę, a taka wiedza wynikająca z doświadczenia jest bezcenna wtedy, kiedy trzeba się zmierzyć z różnego rodzaju problemami. I jeżeli dzisiaj, ja oczywiście obserwuję to, co w przestrzeni publicznej jest możliwe do zaobserwowania, to niejednokrotnie, nawet w takich przekazach z jakichś zdarzeń, mam wrażenie, że funkcjonariusze są w jakimś sensie bezradni, że nie wiedzą, co w takiej sytuacji należałoby zrobić. Ale to wynika z tego, że dziś chyba pięcioletni staż pracy to już jest długim stażem pracy, a to za mało, żeby radzić sobie w różnych trudnych sytuacjach wtedy, kiedy trzeba mieć oprócz tego teoretycznego przygotowania takie poczucie własnej wartości i świadomość pełnionej służby przez to, że posiadam określone uprawnienia i bez względu na to, z kim przyjdzie mi się zmierzyć, to mnie prawo, moje uprawnienia będą chronić przed jakimikolwiek chociażby zakusami władzy. I jest to problem, myślę, narastający, podobnie jak z sytuacją, jaka ma miejsce w wymiarze sprawiedliwości, że ta sytuacja się nie poprawia i tutaj może niektórzy się poczują dotknięci, ale niejednokrotnie mam wrażenie, że te przekazy, które są, jeśli chodzi o różne seriale telewizyjne, programy dokumentalne czy pseudodokumentalne, kreują one taki obraz funkcjonariusza na służbie, a jeszcze najgorzej, kiedy funkcjonariusze biorą udział w przygotowywaniu takich materiałów i to jest także jakąś bazą dla tych, którzy wstępują do służby i niech oni przestaną oglądać te seriale telewizyjne, bo to może w kłopoty wpędzić jedynie, a nie nauczyć pracy.
I nawet jeżeli te programy, te szkolenia związane z przystąpieniem do wykonywania zawodu, pełnienia służby są mocno okrojone, to zachęcam do tego, żeby we własnym zakresie każdy, komu przychodzi takie czynności wykonywać, czytał obowiązujące przepisy, zgłębiał prawo, bo zetknęłam się też z sytuacją taką, że funkcjonariusz policji w Warszawie zapytany o to, gdzie należy szukać podstawy, gdzie są przepisy regulujące zatrzymanie obywatela, po chwili ciszy powiedział, że było jakieś zarządzenie komendanta. Więc w takiej sytuacji, kiedy przyjdzie do komplikacji, tak jak pan pyta, jeszcze z sytuacją immunitetu bądź braku nakazu i tak dalej, to ja rozumiem, że no może być trudność.
A co z obrazem i przekazem, który nam właśnie serwują sądy i sytuacja w Polsce? Czy to może mieć wpływ na przestępczość w najbliższych latach?
Przestępczość też się zmienia, świat się zmienia wokół nas. Doszły na pewno nowe problemy związane chociażby z tym, że mamy tuż za granicą wojnę, że wielu obywateli zmienia miejsca zamieszkania, nie mówię tu o obywatelach polskich, i to także komplikuje sytuację, jeśli chodzi o charakter przestępczości. Ale to jest, myślę, problem o wiele bardziej złożony. Jeżeli nie będzie na popełnione przestępstwo szybkiej reakcji, jeżeli następnie, a wiem, że sytuacja w sądach jest także coraz trudniejsza przez sytuację kadrową, wzrasta ilość spraw, nie przybywa sędziów. Zresztą teraz słyszymy w związku z tym, co kwestionowane jest, jeśli chodzi o funkcjonowanie Krajowej Rady Sądownictwa, że także nowych powołań w najbliższym czasie na stanowiska sędziów nie będzie. A więc ten czas od zdarzenia do uzyskania prawomocnego wyroku i rozstrzygnięcia staje się coraz bardziej wydłużony. To na pewno może rozzuchwalać tych, którzy przestępstwa chcą popełniać.
A jednocześnie może narastać takie poczucie u osób pokrzywdzonych, że państwo nie chroni ich należycie. Bo jeżeli nie będzie tej reakcji, jeżeli osoba pokrzywdzona nie zostaje zaspokojona w swoich słusznych roszczeniach, no to na pewno dobrze nie służy też powadze państwa. A przestępcy, tak jak powiedziałam, na pewno ciągłości zawodu wykonywania nie utracili i państwo powinno być na taką sytuację przygotowane i cenić doświadczenie i wiedzę tych funkcjonariuszy wszystkich, którzy przez lata pracowali, zwalczając przestępczość. I tak jak uważałam, że ci, którzy kończą zawodową służbę wojskową, a często pełnili bardzo odpowiedzialne funkcje, czy także ci, którzy pełnili służbę w różnych służbach, o tak bym to ogólnie określiła, także państwo nie powinno tracić ich z pola widzenia w momencie, kiedy przechodzą na emeryturę, ale ta ich wiedza, doświadczenie powinna być dla dobra państwa wykorzystana i wykorzystywana. No i tylko kwestią pozostaje to, jak zorganizować, żeby tak mogło być i żeby nadal mogli służyć państwu. Ale to wszystko przed nami.
Sztuczna inteligencja, czy w jakiś sposób, w jakimś zakresie może wesprzeć, pomóc sądownictwo?
Sztuczna inteligencja, proszę pana, cieszę się, że jestem w stanie spoczynku i że ten, powiedziałabym, złożony problem mnie dotyczy coraz mniej albo wcale. Obawiam się, że to jest tak jak dalej, jak dzisiaj rozmawiam o tym, jakim to jest rozwiązaniem dobrym czy niedobrym, bankowość elektroniczna i jakie możliwości. Ja mówię, że no, przestępcom też stwarza to dużo możliwości, a jeśli chodzi o różne programy, które mają zabezpieczyć, ja mówię, przecież tworzy je człowiek i jeden człowiek tworzy program, który ma zabezpieczać i dawać bezpieczeństwo, a drugi w tym samym czasie albo nieco wcześniej już zaczyna opracowywać inny program, jak przełamać to zabezpieczenie. I obawiam się, że już ci, którzy chcą łamać prawo, Prowadzą intensywne prace nad tym, jak wykorzystać sztuczną inteligencję. No i oby nie było tak, że będą krok przed tymi, którzy będą chcieli to z pożytkiem dla obywatela wykorzystać. No ale złą wróżką nie chcę być, może jakieś lżejsze pytanie.
Lżejsze pytania, pani sędzio, tak żeby zawiało na koniec optymizmem co do sytuacji sądownictwa w Polsce. Możemy coś optymistycznego powiedzieć na ten temat?
I teraz zapadła krępująca cisza. Ja myślę, że jednak jeżeli już dojdzie do planowania, przygotowywania ustawowych zmian, które będą miały na celu uzdrowić sytuację w wymiarze sprawiedliwości, to może jednak ktoś sięgnie do tych doświadczeń innych sprzed lat, kiedy była inna droga dochodzenia do zawodu sędziego, kiedy nie było to w taki sposób organizowane jak dziś, że jest Krajowa Szkoła Sądownictwa i Prokuratury, gdzie wszystkich uczymy jednakowo i przyszłych prokuratorów, i sędziów, gdzie te osoby są przy wykorzystaniu testów egzaminowane, bo nie tak należy kształcić tych, którzy kiedyś będą mieli za zadanie prowadzić postępowania przygotowawcze, czy stać na straży praworządności, jak też rozstrzygać sprawy. I jeżeli mówimy o optymizmie, to ja mam nadzieję, że może ktoś kiedyś będzie jeszcze chciał wrócić do takiego modelu, gdzie człowiek był najważniejszy, kiedy przyszłego sędziego uczyło się tego, jak należy postępować na co dzień, żeby właśnie ten interes obywatela, który przychodzi do sądu i czeka na rozstrzygnięcie sprawy, był chroniony, żeby nie najistotniejszy był zakreślony numer załatwionej sprawy, ale obywatel, który wyjdzie z sądu z przekonaniem, że państwo stoi na straży jego interesów, że nawet jeżeli ten wyrok nie jest taki, jakiego on by chciał, ale będzie wiedział, że ten wyrok jest w świetle prawa słuszny i że wydał go sędzia, który przestrzega wszelkich zasad etycznych, obowiązującego prawa i że postępuje tak, jak prawo nakazuje.
Tylko nie wiem, kto znajdzie czas na to, żeby jednak posłuchać tych innych, bardziej doświadczonych.
Bardzo pani dziękuję za te słowa, za to spotkanie, za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim państwa gościem była pani sędzia w stanie spoczynku, pani Barbara Piwnik. Dziękuję.